Ja jestem 48 lat przewodniczącą, a koło w 14 roku będzie miało 50-lecie tego koła. No, jeżeli chodzi o samo koło, no nie chwaląc się, ale to jest takie koło dość aktywne. Kiedyśmy zawiązali, to było aż 70 członkiń. To jest duże koło. I w ten czas, wie pani, to ta działalność była taka, no naprawdę, może nawet lepsza jak w tej chwili, bo jakoś tak w tych początkach pierwszych to taka ciekawość była te koło. No i wie pani, no przez te wszystkie lata, no na pewno jest trudno może wszystko opowiedzieć, ale no jest taka przeszłość, no naprawdę. Dużo wycieczek krajoznawczych, dużo konkursów, dużo imprez takich było. No i do tej pory tak działamy.
Byliśmy dwukrotnie w Sejmie. Zespół tam występował, zebrał bardzo pochlebne opinie, między innymi nawet poseł Łuczak, szef PSL-u w województwie łódzkim, był bardzo zadowolony z tego występu. I no po prostu on też kiedyś występował w zespole, czyli po prostu jest jakby autorytetem w tych sprawach. No i bardzo było nam miło.
Ja biedna dziewczyna, Ty chłopak majętny, ja biedna dziewczyna. Ja biedna dziewczyna, ubogo się noszę, a ciebie, Jasieńku, Za męża nie proszę, a ciebie, Jasieńku, za męża nie proszę.
Przyjeżdżam tutaj z Dąbrówki Małej. Spotykamy się co piątek, próba się odbywa z reguły 2 godziny, trenujemy, śpiewamy, bawimy się, no i tańczymy też, jak jest okazja.
Warto szerzyć wiedzę na temat tradycji ludowej dzisiaj.
No warto, no myślę, że warto, no, żeby to podtrzymać chociaż i utrzymać tą tradycję, bo no, nikt z nowych i młodych ludzi już no nie chce, no nie wiem, czy się jakoś może wstydzi, czy krępuje, czy nie wiem dlaczego.
W 1987 rokuśmy postanowili założyć ten zespół nasz, tak jak pani widzi w tych naszych strojach. No to jeszcze bardziej nas to dopinguje wszystko.
Tradycję ludową warto wpajać u innych, warto ją prezentować, warto się nią szczycić, być dumnym.
Bardzo. Wie pani, ja już jestem może to najstarszą nawet w tym zespole, ale to jest moje życie. To jest moje <laughs> życie, wie pani, chyba dzięki, że jeszcze tak to zdrowie mi pozwala, to jeszcze czuję się jeszcze i młoda <laughs> z tymi dziewczynami swoimi.
Od jakiegoś czasu praktycznie nie ma wyjazdu zespołu Lipkowianka, którego nie przywiozłyby jakiegoś wyróżnienia, bądź nagrody, bądź Grand Prix. Jak to miało miejsce w czerwcu w Płocku i później w Kutnie też dostał nagrodę publiczności. Jeździmy na różnego rodzaju przeglądy i widać, że cieszy się to dużą popularnością. Jest bardzo dużo zespołów, często 20, 30, a nawet i więcej.
To był przegląd na 22 zespoły występowały wtedy. No i nagrody były, nagroda tego i nagroda publiczności była jedna, jaka przypadła dla nas.
Czyli się Pani spodobały nade wszystko chyba.
No nie wypada się bardzo chwalić, ale no chyba tak za coś dostaliśmy, nie?
Muzyka to całe pana życie?
Proszę panią, chyba tak, bo ja już gram, nie będę strzelał, 50 lat. Gram w zespole pieśni i tańca w wojsku i w ogóle w karawanie, głównie w dobrych zespołach. Tu prowadzę trochę. Coś źle, bo to jest koło gospodyń, prawda? Nie wszyscy muszą ładnie śpiewać. Śpiewają chętnie. Właśnie to jest najważniejsze, jest chęć. Te panie wszystko ładnie, bardzo ładnie śpiewają. I widać po nagrodach naszych. Miałem 2 lata, gram jeszcze Polska nie zginęła. <laughs> Chociaż nikt mi teraz nie powie, że to jest prawda, prawda? Ale tak jest, tak było.
To jest oderwanie od rzeczywistości, prawda? No każdy w domu, no to wiadomo, no, ma rodzinę, ma obowiązki, ma to, ma tamto, a tutaj to jest taka odskocznia od wszystkiego.
W zespole już od 92 roku, to już jest któryś rok, prawda? Należę.
Z czym się kojarzą te wszystkie momenty, te lata?
Mile spędzony czas. Na pewno jakiś tam stres jest, przeważnie na jakichś to przeglądach, prawda? Jest bardziej na ocenę, na komisję, jak jest, prawda? To jest, ta trema jest.
Uczymy się, wyjeżdżamy.
Tutaj się także można czegoś nauczyć.
No jasne, że tak różnych piosenek możemy się nauczyć.
Ciągnie, żeby tutaj być.
Pewnie, że ciągnie.
Nauczyliśmy się dużo piosenek, wyjeżdżamy, to. No i wesoło jest, <laughs> trochę z pracy <laughs> na śpiewy. <laughs>
Zachęcamy wszystkich do tworzenia nowych i do wstępowania do kół.
No tak, pewnie. Młodych, a młode nie za bardzo. <laughs>
Tylko ojcu Sławek dostał i popija czaj, czaj, czekoladę czarną kawę i popija czaj, czaj, czekoladę, rum, kakao. Jadą goście, jadą koło mego sadu, do mnie nie przyjadą, bo nie mam posagu. Oj, hola, hola, la, oj, hola, hola, la, oj, hola, hola, la, oj, hola, hola, la. Choć nie mam posagu.